Oczywiście potrzebujemy dwóch urządzeń. Potrzebujemy telefonu albo smartfonu.
Say what?
Pyta, czy może nagrodę po znajomości. Czy ty jesteś Cyprian Grzywnowicz z naszej parafii, czy jakiś inny Cyprian?
Czemu ty... Paszko, dla ciebie RODO nie istnieje.
A, faktycznie.
Naprawdę.
No to cześć Cyprian, pozdrawiamy, ale mógł się nie przyznawać.
A ty mogłeś nie wymawiać.
Przyznał się. Cześć Cyprian, pozdrawiamy cię, fajnie, że jesteś tutaj.
Nie pozywaj nas.
<laughs> Bo nie mamy z czego ci zapłacić.
O nie!
Jesteśmy zgubieni.
O.
Jak nazywa się sławna grupa ministrantów z Bogucic?
Ja myślę, że KNC.
KNC.
Ja myślę, że BMW.
BMW.
<laughs> Ja myślę, że BMW. No Bóg mnie wybrał.
Dobrze, Ronald Bodzioch nawet. To przypuszczalnie już potomek chyba Romka znanego Bodziocha. Chyba dzisiaj pierwszy raz się dowiedzieliśmy właśnie o tym, że <laughs> jest też już na świecie Ronald Bodzioch. Także gratulujemy Romkowi i życzymy dalszych sukcesów.
Powiedz, że ile milionów, czyli na pewno nie jeden.
No pięknie, no tak, niektórzy tutaj próbują jakąś dywersję.
My wszystko wiemy, wszystko widzimy. Ja pobiorę statystyki i zobaczymy, kto nie będzie grał w następnym quizie. ABCD. Jak nazywa się czwarta niedziela Wielkiego Postu? Gaudete, Mensa, Laetare, przepraszam, i Vasculum. Czy Vasculum?
Nie wiem, czy ty tu, Piotrek, z Julią nie masz jakichś kontaktów? Czy tam Julia nie dała ci jakiejś czekolady czy czegoś i może gdzieś tu jakieś były konszakty, jakieś trzy pytania może SMS-em poszły?
Nie, ja z Julią się znam, ale nie tą Julią.
Tylko ministranci, ale ja jak wynosiłem dywan z zakrystii z Sebastianem, to zrzuciliśmy taką jedną świecę.
<laughs> Z którego roku była? No bo myślałem, że chodzi o ten... Paszko, pomóż mi, chodzi o pastorał, dobrze mówię?
O paschał.
Paschał.
<laughs> Nie, to są nerwy. Kasper się zestresował po prostu.
Tak, zestresowałem się, bo ja wielu słów nie znam po prostu i mówię.
Mówię je, żeby je mówić.
To nie był paschał ani pastorał.
Ale to...
Myślę, że mogę zdradzić, że jesteśmy w pięknej, malowniczej miejscowości o nazwie Bełk, a tu może czasami internet mam na korbkę, no i może za mało tego internetu.
Trzeba iść pogonić księdza proboszcza, żeby troszkę nam...
No, dlatego.
<laughs> Chłopaki tam kisną.
Krucyferariusz to.
I to będzie ciekawe.
I to jest pytanie obrazkowe.
I to jest paszką.
Trzeba blisko ekranu być.
Trzeba blisko ekranu, żeby poznać, kto tam jest na zdjęciu, albo z lupą najlepiej.
A teraz chwila prawdy. No.
No nie.
<laughs>
No nie. Hopy. Pełna mobilizacja, bo to tak nie może być.
Julka, naprawdę tutaj teraz wbiłaś klin chłopakom. Zobaczymy, co będzie dalej.
Ja zaraz chyba dołączę tutaj, bo normalnie no...
Matematyka dochodzi.
Tak, to już poważna matematyka.
No już jest naprawdę.
Podpowiem wam, że w grę wchodzi tutaj dzielenie przez 3 i dzielenie z resztą nawet.
Trzeba pomyśleć. No, to jest naprawdę.
No. Ale to było w podstawówce, więc...
Wow!
No to mamy rok
Czy no, bez reszty.
Kołodziej Mateusz już praktycznie 800 punktów prawie. Przed.
Jak 8?
No dobrze mówię. No 800 punktów prawie.
Nie, bo myślałem, że ma po prostu.
To jest bardzo dużo.
A chodziło ci o przewagi.
Nie, 800 punktów przed Brzozą Karolem. No naprawdę Kołodziej Mateusz tutaj się...
800? Raczej bardziej tak koło 600, nie?
Niecałe.
Nie?
No właśnie, to miałem na myśli. <laughs>
To jest właśnie student matematyki, a to jest też student.
No, Michał, rzeczywiście dajesz palnik, no ciekawe. Także myślę, że tam...
Ale kto? Florian czy Julka? Bo...
<laughs> Myślę, że nie każdy się domyśli. Także myślę, że tam palce szybko chodzą już na komórkach, ale co teraz? Czy podium się zmieniło, czy jest tak samo?
Podium zostało.
<laughs> Naprawdę powiemy, że z Julią nie mamy nic wspólnego i Julia nie pisała wcześniej do DMAK-u o odpowiedzi.
Aj.
Nam objawił.
Produkuję.
Objawił się, tak jak Michał Archanioł.
<laughs> Komu?
Maryi. Przecież.
Kto? Jeszcze raz?
Michał?
Kto?
Co?
Michał?
Michał się objawił Maryi?
Nie, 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 to ja może się zamienię, bo <laughs> ja już wypaliłem się.
Super.
O, Michał, witamy w tabeli.
Przeskoczył wszystkich świętych, jest lepszy niż wszyscy święci. <laughs> Gratulujemy, Michał.
Teraz to on baluje w niebie.
Michał, przyjdę do ciebie do spowiedzi, bo jak jesteś lepszy niż wszyscy święci, a ja chcę też dążyć do świętości, to...
Historia taka właśnie może bardziej z procesją, ale też tam były
Jak najbardziej.
O, pokazał nam się Kamil.
akolitki i lucyferariusze.
Przepraszam.
Ile nam, Piotrze, zostało pytań do końca?
Zostały nam, skoro to było 23, jest 26 pytań, no to według mojej matematyki zostały nam dwa pytania do końca.
Dodajmy jeszcze to jedno pytanie kolejne.
Moment, 23 to było, teraz 24. Nie, no to trzy pytania do końca.
Nie będziemy mówić, do jakiej szkoły chodzisz, ale dobrze tam na pewno.
Pozdrawiam kolegów z klasy, bo wiem, że jeden co najmniej ogląda.
Piękne zdjęcie. Zapraszamy na nasz teledysk, to jest, można zobaczyć w roli Paszka więcej ujęć.
Ojej.
Właściwie więcej ujęć w roli Paszka.
Dokładnie.
Chciałem tak tylko wspomnieć, że no, dziewczyny też mogą brać udział, ale quiz jest głównie przeznaczony dla ministrantów, dla chłopaków. To tak tylko na marginesie generalnie.
Nie.
Ale nie wykluczamy, nie jakby.
Ja nie wykluczamy.
Nie zdążyłem wypikać.
Najgorzej.
Ojej.
Nie, ja przepraszam.
To nie jest tak, dziewczyny, że my was
Nie miało.
Was tu odrzucamy, dla
tu
Rzucamy.
was też służymy i się dla was poświęcamy.
Leci live. Ale zapraszamy serdecznie wszystkie dziewczyny i chłopaków też, więc...